I teraz przed nami jedenastka gospodarzy. Zanosi się na to, że zagrają jeden cztery trzy trzy z klasycznymi skrzydłowymi, Jacku.
Czyli najpewniej postawią na wrzutki do środkowego napastnika, grę na obieg bocznych obrońców i asekurację obrony przez środek pola. Konserwatywne ustawienie jak na dzisiejsze standardy, ale to nie znaczy, że się nie sprawdzi.
Przed nami jedenastka drużyny gości. Zespół zagra ustawieniem jeden cztery pięć jeden, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Pierwszy gwizdek. Jedziemy. Mamy centrę i tłok w polu karnym. I mamy pierwszą bramkę meczu. Szybko poszło. Zobaczymy, co dalej.
Spójrzmy może jeszcze raz na tę niespieszną wymianę podań. Tu decydowały cierpliwość i precyzja. Dobrze teraz widać, jak ładnie została uderzona ta piłka. Doprawdy świetna główka.
No to mamy jeden do zera. Dobrze odczytali zamiar rywali. Mogą znów budować teraz akcję. Takie wejścia wślizgiem to coś, co kibice bardzo sobie cenią.
Sunie teraz akcja. Ciekawe, czy zobaczymy strzał. Otóż to! Gol! Widać, jaką ma teraz satysfakcję, że już drugi raz trafia do bramki.
Mamy powtórkę. Widzimy, jak dobre było to podanie, wymierzone niemal wprost na nogę. Na koniec postanowił kropnąć z całej siły i piłka błyskawicznie minęła bramkarza, mimo że do bramki wcale nie było tak blisko.
dwa do zera. Gramy dalej. No i świetnie się ustawili. Rywalom trudno się będzie przedrzeć. Znowu rozgrywają. Co teraz zrobią? Mają parę możliwości pociągnięcia tego ataku. Wow, ale teraz refleksem popisał się bramkarz. Powinien być bez szans.
Strzał tuż sprzed bramki, zero czasu na reakcję, a jednak broni.
Nie wrzucają. Krótkie podanie. Aj, no nie tak to miało wyglądać. Niedobre wybicie. I strzał na bramkę. Zablokowany ten strzał. Znowu blok. Świetnie funkcjonuje obrona. Mogą rozgrywać akcję przy linii bocznej. Mają tam sporo miejsca. I teraz piłka w rękach bramkarza. Czy teraz złapią kontakt? Popisowo teraz bramkarz w stuprocentowej sytuacji.
Jak się ma takiego golkipera na linii, to żadna okazja nie jest stuprocentowa.
Nic z tej akcji już nie będzie. Mamy obronę bramkarza, ale to jeszcze nie koniec. Ależ teraz podanie w uliczkę. Trzeba się tutaj było wyciągnąć. Piękna obrona. Szybko wykonany stały fragment. Już grają. Mało zaskakujący to był strzał. Mogło tu być groźniej.
Dobre ustawienie zrobiło swoje i umożliwiło tak pewną interwencję.
Ale strzał zablokowany. I mamy strzał! Dobry refleks bramkarza. Wybita piłka. Jest decyzja. Będzie rzut rożny.
Krótkie rozegranie teraz. Próbuje teraz zaskoczyć bramkarza. Dobra interwencja, a przy strzałach z daleka bywa różnie. No i teraz zrobił prezent rywalom.
Goście całkowicie zdominowali posiadanie. Grają dziś naprawdę efektownie, praktycznie od początku dyktują warunki na murawie, a przede wszystkim wykorzystują okazję. Naprawdę będę zaskoczony, jeśli coś tu się nagle wydarzy i nie dowiozą tej bezpiecznej przewagi do końca.
Spokojnie próbują znaleźć to kluczowe podanie. Jest podanie w ofensywie, co dalej? Ładnie rozgrywają tę akcję, cierpliwie czekają na jakiś błąd rywala w ustawieniu. Uwolnił się spod krycia, okazja! I piłka minęła teraz wszystkich po tym dośrodkowaniu. Piłka poza boiskiem, out. Piłka chodzi sobie między nimi spokojnie, jak po sznurku, a czas płynie. Świetnie teraz w obronie, wyczekali rywala, znów są przy piłce. Tylko minuta dodatkowego czasu. Takie podanie nie miało szansy dojść. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Świetna interwencja wyszła z tego wślizgu, do tego odebrana piłka. I próba strzału. I udana interwencja. Krótkie rozegranie stałego fragmentu. Dobre wycofanie ze skrzydła. Zablokowany ten strzał. Znowu staje na linii strzału. Świetny blok.
Ma sporo przestrzeni, może dośrodkować. Słabe to było dośrodkowanie, bramkarz bez trudu łapie. Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę. Nieudana teraz próba utrzymania się przy piłce. Teraz strzał! Ale od razu widać było, że bramkarz sobie z tym poradzi. Ładna obrona. Ależ teraz cudowna piłka. Będzie groźnie, prostopadłe podanie. Rykoszet! Ta interwencja ratuje zespół przed stratą gola. Tracą teraz piłkę, bardzo źle podał. Okazja przed nim teraz. No, myślałem, że może tu być gol, ale świetna była ta interwencja. To już ostatnie trzydzieści minut tego spotkania. Ależ teraz dobrze się ustawili. Znowu są przy piłce. Po tej interwencji piłka nadal w grze. Wciąż jest groźnie. Ależ odważnie wyszedł teraz bramkarz.
Gdyby się choć na moment zawahał, z pewnością nie zdążyłby zablokować napastnika.
Przejmują teraz piłkę. Dobrze się ustawili. Mogą zaatakować. A teraz będzie dobra okazja. Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
Dobrze wyglądał ten atak. To mogło się udać, ale piłka została przejęta. Mają teraz szansę na kontratak. Teraz ładne podanie otwierające. Warto to wykorzystać. Zgarnia tę piłkę z łatwością. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut.
No, nie kwapią się teraz do ofensywnej gry, wręcz zachęcają do pressingu. Nie może teraz stracić. Dobra presja teraz, mają piłkę. No, nie do końca ten wślizg mu wyszedł i sędzia chyba sięgnie tu po żółtą kartkę. Jak sądzisz? Sędzia chyba tu nie przesadza.
Żółta kartka to chyba najniższy wymiar kary.
Ach, niewiele brakowałoby dojść do tej piłki. No, ale mamy out. Przechwycili teraz piłkę. Dobre ustawienie w obronie. Mogą budować akcję. Jest uderzenie. Oj, dobry pomysł. Tyle, że wykonanie już nie najlepsze.
Minimalnie niecelnie. Szkoda. Następnym razem powinno się udać.
Przesuwają się z piłką w strefie ofensywnej. Mogą zagrozić bramce rywala. Interwencja, wybicie. Znakomicie, jak z podręcznika. Znakomicie teraz spisali się w obronie. Znowu mogą budować akcję. Nie skorzystali jednak na puszczeniu gry. Tracą piłkę po tym faulu, więc sędzia postanawia jednak przyznać rzut wolny. A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku. Po to jest ławka. Jest tylko ostrzeżenie, a więc jeszcze tym razem mu się upiekło.
To prawda, ale każdy taki kolejny faul skończy.
On jest niemożliwy! Jak on to wyjął?
Przy takiej odległości nie miał czasu na reakcję, a jednak to obronił. Brawo!
Nie tym razem. Rywale neutralizują zagrożenie z rożnego. Naprawdę pachnie nam tutaj dobrą okazją.
Wyraźnie niezadowoleni teraz kibice gospodarzy. Nie na takie nastawiali się widowisko.
Nadal coś z tego może być. Inteligentnie w obronie teraz. Znowu zdołali przechwycić piłkę. Oj, zmarnował teraz akcję. Niepotrzebnie traci piłkę. I teraz dobra okazja do kontry. Obrońcy powinni jednak... O, doskonała interwencja. Naprawdę nie każdy by dał radę.
Krótkie rozegranie teraz. Wybicie. Obrońca pokazał, że zna swój fach. Dobrze, bramkarz spokojnie interweniuje. Jest potwierdzenie. Tylko dwie minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. Dobrze teraz w obronie. Świetnie się ustawili. Znów mają piłkę. Ależ zagranie! Zrobił to! Trzeci raz umieszcza piłkę w siatce. Co za występ!
Faktycznie, kiedy jest w takim gazie, jest wprost nie do zatrzymania. Na ekranach raz jeszcze ta bramka. Doceniamy strzał, ale trener na pewno będzie miał zastrzeżenia do ustawienia bramkarza przy tym golu. Za daleko miał do krótkiego słupka, zostawił miejsce. Więc
I to już koniec. Drużyna gości może cieszyć się z wygranej.
tak, pokazali dziś, że kiedy są w formie, to nikt nie ma tutaj nic do powiedzenia. Zasłużone, wysokie zwycięstwo.